Nowy pokój Lenki.
Niam, niam. Pyszny ten dżem, mamo.
Tak, mi też smakuje. No bo truskawki to mój ulubiony smak.
Mój też, mamusiu.
Lenko, najadłaś się?
Tak, mamusiu, najadłam się.
A może byś chciała iść do... do Amelii? Co ty na to?
Tak, a mogę?
Tak, możesz dzisiaj cały dzień być u Amelii, ale macie też być na dworze. Bo dwór to zdrowie, pamiętaj.
Dobrze, mamo. Tak się cieszę. Ui.
No to dobra, no to chodź, pozbieramy się, co?
Dobrze, mamo. A mogę wziąć do Elizy mojego misia?
Tak, oczywiście, że możesz wziąć.
To idę szybko, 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 szybko. Hmm, gdzie ten mój miś? Yy, gdzie on jest? Hmm, gdzie on jest? No, gdzie on jest? Musi gdzieś tutaj być. O, tutaj jesteś, Teddy. O, właśnie. Czemu tutaj się skryłeś? Szybko, szybko idę. Pa, mamo.
Pa, kotku, bądź grzeczna.
Pa, tatusiu.
Pa, Lenko, pobaw się dobrze u Amelki. Amelka to taka fajna dziewczynka.
Wiem, tatusiu. Pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa, baw się dobrze.
Dobrze, mamo. Wow, jaki ona ma ładny domek.
Już, już idę.